Teraz zrobimy sobie ser tylżycki. Ten ser tylżycki pochodzi właściwie, można powiedzieć, z terenów Polski, ponieważ pierwsze jego próby były wykonywane na Żuławach, ale także w dawnej części, północno-wschodniej części Prus Wschodnich. W przypadku tego sera to na pewno nie będziemy odbierać tłuszczu metodą podstojową czy wirówkową. Także mamy wszystko zaprawione, wszystkie dodatki dodane. Teraz musimy zająć się zaprawieniem podpuszczką, tak? Zaprawimy podpuszczką. Potrzebujemy 8 kropli naszej podpuszczki o naszej mocy, w związku z czym o, tutaj sobie napełnimy tą formę naszą gęstwą. Zalecanie jest takie minimalne prasowanie wstępne, to znaczy przy nalewaniu, po napełnieniu formy delikatnie się przyciska. No my ten proces sobie zrealizujemy po prostu sobie rękami. Dociśniemy masę serową, a później ona już samoistnie będzie po prostu się samo prasować. Minimalne niedoprasowania. To jest uroda tego sera. Dlaczego tak jest, to jak już będziemy przystępować do dojrzewania, opowiem o tym dokładniej. To po prostu taki delikates jako przekąska do piwa, czy też dodatek do deski serów. Na pewno będzie ozdobą. Także wystarczy tylko teraz nam 2 miesiące cierpliwości, odrobinę pielęgnacji i będziemy mieli piękny ser tylżycki.